W pełnym słońcu w środku lata zapamiętała praca, stawia łódź na suchej ziemi. Wężu i poszycie. Odłóżcie to. <laughs> Muszę taką łódź zbudować, by w niej całe życie zmieścić. Nikt nie wierzy w moje słowa, wszyscy mają ważne wieści. Albo łatwy węszy żer. Będę miał już maszt i ster. Każdy z nas jest łodzią, której może się z potopem mierzyć. Musi tylko w to uwierzyć. Okej. Jeżeli ktoś się jeszcze zastanawiał, czy będę śpiewała, to... <laughs> to był mój pierwszy raz i nie wiem, czy powinnam to kontynuować. Ale wybrałam tę piosenkę z nie byle jakiego powodu. I nie wcale dlatego, że wczoraj była burza, dzisiaj się zapowiada burza i nie będzie najlepiej prawdopodobnie przez najbliższy czas. Burzowych chmur. A Polską ostatnio no zdarzają się powodzie. Pamiętam tą powódź z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Eee... <laughs> I w ogóle wysłuchanie tej piosenki wzbudziło we mnie bardzo pozytywne emocje. I może chyba tylko wyłącznie dlatego, że um, się wydurniałam. <laughs> Ale e, tak słowem wstępu, bo zaczęłam z grubej rury. A idea jest taka, że chciałabym w tym cyklu omawiać piosenki, które mi się podobają, e, pokazać Wam, jak je interpretuję i na co zwracam uwagę, co szczególnie wzbudza mój, moje jakieś zainteresowanie w tej piosence. Nie! Nie będę mówiła o Despacito. <laughs> Myślę, że wszyscy, kto mnie zna, którzy mnie znają, nie posądzali mnie o takie herezje. Mam nadzieję, że nie, nie będę musiała rzucać nutami jak w zajawce, żeby wzbudzić jakiekolwiek zainteresowanie. A, I tak, dawno, dawno temu, tak słowem jeszcze wstępu, dawno, dawno temu, e, kiedy przyszło mi stawać przed trudną sprawą matury. Byłam pierwszym rocznikiem tej nowej matury, gdzie w ogóle ustna matura była przed pisemną. W zasadzie rok szkolny kończyliśmy w kwietniu i nawet chyba w marcu zdarzało się tak czy inaczej. Trzeba było napisać właśnie prezentację, przedstawić ją przed komisją.
E, miało się te tematy do wyboru. Moim tematem była poezja śpiewana. E, stąd między innymi myślę, że nikogo nie zdziwi dobór piosenek, które mogę e, omawiać, typu Kaczmarski, Grechuta, Turnau albo chociażby Stare Dobre Małżeństwo. Jestem, nie powiem, że starą harcerką. Mówi się, że z harcerstwa nigdy się nie wychodzi, harcerstwo zawsze gdzieś tam zostaje. Ale no niestety munduru to już nie miałam <laughs> ponad dziesięć lat na sobie. I tak, Kaczmarski. Tę piosenkę relatywnie niedawno odkryłam. Można powiedzieć, że się wychowałam na Kaczmarskim i jeżeli ktoś jeszcze nie zauważył, była to piosenka Arka Noego. Nawet nie wiem, kiedy na nią trafiłam. Od dawien dawna mam, śmiem twierdzić, że większość, jak nie wszystkie albumy Kaczmarskiego, co prawda w wersji cyfrowej, także koncertowe. I tak, nie wiem, czy wertując, czy przychodząc z linka do linka, niektóre piosenki odkrywam, bo słucha je mąż. A ja nigdy jakoś do nich nie zajrzałam. Wychowywałam się tak naprawdę na lekcji historii klasycznej i śnie Katarzyny drugiej. Jak na dziesięciolatkę, czy nawet mniej, która owija się w kołdrę, by wyglądać bardziej jak w sukni Katarzyny drugiej i skacze po łóżku, chyba całkiem nieźle wyrosłam. Szczególnie, że naprawdę znam ten tekst <laughs> cały na pamięć, przynajmniej Katarzyny drugiej. Ta piosenka to była Arka Noego. Bardzo skupiałam się na tekstach. Oprócz tego, że melodia jest przecudna i wersja, którą znalazłam właśnie na YouTubie, nie jestem pewna, czy mam ją właśnie na płycie, muszę ją przesłuchać, bo słyszałam też inną wersję, a ta mi się bardzo podoba, bo ta, ta wersja akurat była w wersji Kaczmarskiego, Gintrowskiego i Łapińskiego śpiewana, wykonywana i e, nie wiem, czy w ogóle nie była częścią spektaklu jakiegoś. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje, że, że była... E, nieważne. Nie było tego. Ta piosenka wzbudziła <laughs> moje duże zainteresowanie właśnie przez to, że jestem praktykującym katolikiem, który bardzo często szuka gdzieś tam, śpiewam w chórach żydowskich, a w chórach katolickich. I myślę, że fajne jest takie spojrzenie, jak Kaczmarski patrzył bardzo często na religię. On był człowiekiem poszukującym Boga. Tak o sobie mówił. Patrzył bardzo często na różne sytuacje związane z religią przez pryzmat obrazów, chociażby Bruegla. Bardzo mi się to podoba i mam nadzieję, że jeszcze o, o kilku piosenkach z tego cyklu będę miała okazję powiedzieć. Tak czy inaczej, Arka Noego! Bo to jest e, nasz motyw przewodni.
Bardzo mi się podobało to stwierdzenie. Początek drugiej zwrotki. One super, te zwrotki nachodzą na refren, dzięki temu, że w trójkę je wykonywali, tę piosenkę. To takie, że jeszcze dobrze nie wybrzmiał refren, nachodzi zwrotka na to.
Muszę taką łódź zbudować, by w niej całe życie.
Ta wersja mi się podoba. Tam jest taki moment na początku drugiej zwrotki. Muszę taką łódź zbudować, by w niej całe życie zmieścić. Jak się nie mylę, napadła mnie ta piosenka albo jak byłam w ciąży, albo niedługo po tym, jak urodziłam. Ja wydaje mi się, że jak <laughs> wracałam z chóru kiedyś i po prostu zakładała się automatycznie, jakby mało było tej muzyki na, na próbach chóru, to raczej zakładała się słuchawki, szło się do domu i ta piosenka sobie idąc po nocy dyrygowałam jeszcze i śpiewałam, nie na, na całe gardło, ale wtedy też lepiej mi to wychodziło. Ten tekst, nie wiem, jakoś chyba przygotowywał mnie mentalnie trochę na przyjście mojego dziecka na świat. Ta łódź, którą musiałam zbudować, by całe moje życie, moje dziecko, mojego męża, wszystko, co mam w głowie, zmieścić. Nie wiem, może właśnie taką łodzią, albo chociażby jakąś burtą jej będzie kanał na YouTubie, który mam nadzieję, że się będzie rozwijał. Eee, a do tego potrzebuję łapek w górę i subów. Eee, że będą blogi, że będzie to, co robię w pracy, to, co robię poza pracą, to wszystko, co daję moim przyjaciołom, mojej rodzinie. To będzie taka moja łódź, taka moja burta, ten maszt, ster, no to jest wszystko bardzo ważne i myślę, że takie rzeczy nadają właśnie życiu sens, takie właśnie budowanie swojej przestrzeni, swojej takiej łodzi, w której może się z potopem zmierzyć każdy z nas. To jest trzecia zwrotka bodajże.
Każdy z was jest łodzią, w której może się z potopem mierzyć.
Którą się może z z potopem zmierzyć. Przepraszam, bo czasami jak mówię, mogę się trochę wzruszać i, i głos może mi się łamać i gdzieś uciekać. I w zasadzie to są właśnie te główne rzeczy, które mi się bardzo w tej piosence podobają. To, że y, ten podmiot liryczny, tak to trzeba, na to trzeba patrzeć, że on w momencie, gdy jest przygotowany, gotowy, by ruszyć właśnie w to życie, możemy tak te, te zmącone fale też odebrać, że jest gotowy, bo sobie zbudował tą swoją przestrzeń, swą łódź, swoje życie, tak sobie to wszystko zbudował, żeby ruszyć w ten nurt, a inni, no co, no topią się, bo, bo nie mają tego. Myślę, że dobrym momentem na przykład na budowanie takiego swoje, takiej swojej łodzi jest na przykład czas właśnie liceum, czas studiów. Gdy jak już się trafi <laughs> w dorosłość, to no już można, ma się w czym płynąć w tą dorosłość.
I chyba właśnie tak trzeba wychowywać dzieci. <laughs> Moje dziecko e, słucha Kaczmarskiego czasami, jak nie ma fazy na swoje piosenki. I mam nadzieję, że będzie z tego wyciągał wnioski. To może jest niewiele a propos tego, co powiedziałam na temat tej piosenki. Jednak chciałabym, żeby każdy sobie posłuchał jakiejś swojej piosenki, może akurat tej. I jeżeli macie ochotę, to napiszcie mi w komentarzu, co o niej myślicie. I czy was zachwyciło coś w tym wszystkim. Mam nadzieję, że ten odcinek dał wam chociaż tyle do myślenia i wyciągniecie z tego tyle dla siebie we własnej głowie, jeżeli przemyślicie tę piosenkę, a tyle, jeżeli znajdziecie coś swojego, o czym też chcielibyście porozmawiać ze mną lub z kimkolwiek bliskim. Piszcie komentarze, bo jestem bardzo ciekawa, co, co myślicie na temat tej piosenki. Do zobaczenia w następnym tygodniu. Dzięki, że obejrzeliście. Ale będę miała do wycinania.
Budujcie arkę przed potopem, niech was nie mami chłopców.
Ale długo tak nie wyrobię.